Dzień dobry, kochani, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo gorąco i serdecznie, cześć! Przytul mnie w ramionach, bym była tylko twoja, pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypię się przy tobie, mym sercu poczuć ogień.
Zaczynasz prostym słowem, kocham cię. Jednym gestem moje śpiewasz mnie.
Życie całe.
My, oh my zabrzmiało na rynku w Żyrakowie. Zespół Piękni i Młodzi zagrał swoje największe hity. Impreza przyciągnęła prawdziwe tłumy. Festyn promocyjny Gminy Żyraków zakończony sukcesem. Przygotowano mnóstwo atrakcji.
W górę! Jeszcze, jeszcze więcej dłoni!
Hej!
My, oh my.
Dzień dobry wszystkich, jesteśmy w gminie Żyraków. Za chwilę wychodzimy na scenę. Mam nadzieję, że wszyscy zgromadzeni będą bawili się cudownie. My postaramy się dać z siebie najwięcej energii, ile tylko potrafimy. Pozdrawiam wszystkich naszych fanów i dobrej zabawy życzymy.
Jedności, niech granica mi, chcę byś płynął w moich żyłach, po kawałku mnie odkrywał.
A jaka jest recepta na tak udaną imprezę, która przyciąga tłumy?
No na pewno trzeba się odpowiednio wcześniej przygotować, zabezpieczyć oczywiście gwiazdę, atrakcję wieczoru i fachowi ludzie, jeżeli to realizują, to na pewno to się uda. Oczekiwania mieszkańców należy spełniać, więc...
W górę, środek, prawa, Żyraków, to teraz wszyscy klaszczą. Kocham, wiesz doskonale, że kocham.
Receptą na dobrą imprezę jest dobry pomysł i dobry program, a taki program zapewniło nam Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie, za co bardzo moim pracownikom dziękuję.
Mam nadzieję, że udana. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie pogoda dopisała, chociaż nie było za ciekawie na początku, no ale publiczność dopisała i chyba to najbardziej cieszy organizatorów.
Cieszę się bardzo, że tak wielu gości mamy tutaj, mieszkańców i nie tylko mieszkańców, przyjezdnych, którzy przyjechali na to, żeby można było w miłej atmosferze spędzić czas. Dzisiejsze popołudnie jest wiele atrakcji przygotowanych dla ciała, dla ducha.
Nie zabrakło też dobrego jedzenia. Promocję potraw regionalnych przygotowały koła gospodyń wiejskich.
Dziś chlebuś ze smalczykiem, z góreczkiem, ciasto. Miałyśmy bigosik, także pyszny i smaczny.
Bardzo smaczne.
My żeśmy dopiero przyszli, no ale też jest fajnie.
Chyba te dzieci występy. Najpiękniejsze.
Cykliczna, bardzo udana. Pogoda dzisiaj wyśmienita.
Wydarzenie było również okazją do pomagania.
Na Dniach Gminy Żyraków kwestujemy dla Karoliny, która ma 29 lat, jest dębiczanką.
Niestety troszeczkę życie jej się pogmatwało, ponieważ zachorowała na nieuleczalną chorobę, ziarninikowatość naczyniowa, która atakuje tkanki jej organizmu. W styczniu dostała diagnozę 5 miesięcy życia, ale okazało się, że klinika w Amsterdamie daje jej szansę i zakwalifikowała ją do leczenia biologicznego, eksperymentalnego. Zbierają wszyscy, młodzież, dzieci, ciocie, babcie, rodzice, szkoły, instytucje. Uzbieraliśmy już 110 tysięcy, ale potrzeba nam 260. Ja chciałam serdecznie podziękować w tym momencie wszystkim dobrym aniołom, które w tej akcji uczestniczą już od marca. Serdecznie Państwa zapraszam do kwestowania.
Do wspólnej zabawy zaprosili Wójt Gminy Żyraków, Centrum Kultury i Promocji, Zespół Szkół w Żyrakowie, OSP Wola Żyrakowska, OSP Żyraków, Gminna Biblioteka Publiczna, Gminny Zakład Gospodarki Komunalnej oraz LKS Żyraków.